Cześć, witam Cię na moim kanale Tarot moimi oczami. Witam wszystkie zodiakalne skorpiony i zapraszam do odsłuchania prognozy na 2024 rok w temacie miłości. Zobaczymy, co tam się będzie wydarzać. Kochani, za pośrednictwem kart Tarota przepięknej talii, którą dostałam od mojej stałej klientki. Fajnie ona tutaj współpracuje, fajnie mówi, jest gadatliwa. No i oczywiście za pośrednictwem jednej karty magicznych syren i delfinów też sobie dopowiemy na koniec czytania, jaki będzie przekaz dla zodiakalnych skorpionów. Ale kochani, pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Z przełożenia też zobaczymy, co tutaj Tarot chce zasugerować. Być może będą ważne dla skorpiona inne sprawy. Będzie mieć inne priorytety niż miłość, ale w tym czytaniu skupiamy się na miłości. Popatrzmy więc zatem, co dla zodiakalnych skorpionów w 2024 roku w temacie miłości, uczucia, miłość. Tutaj relacje partnerskie, miłosne. Zobaczmy miłość dla skorpiona w 2024 roku. Paź pentakli, wiele osób już tutaj, wiele znaków już tutaj to miało. Karta umiarkowania i piątka mieczy. Nie wiem, odnoszę takie wrażenie, jak gdyby zodiakalne skorpiony w tej sferze miłości chciały znaleźć jakiś złoty środek w sposób taki dyplomatyczny, nie wysilając się za bardzo. No jest karta kochanków, ale nie poprzez zazdrość czy wymuszenie tutaj na drugiej stronie osiągnięcia czegoś za wszelką cenę, dojścia do kogoś, spełnienia tutaj swoich marzeń, swoich życzeń.
Zodiakalne skorpiony będą stawiać na miłość w tym roku 2024. Jak najbardziej pojawiają się tam związki partnerskie, ale zobaczmy jeszcze, co tutaj rozkład chce pokazać. No i proszę, karta umiarkowania, ta, która i diabeł. No, grubo będzie się działo i karta cesarza. Oj, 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 trójka kielichów, ósemka kielichów i dwójka kielichów. No, wydaje mi się, że chyba popłyniecie pomimo jednak, że ktoś będzie tutaj albo wy będziecie próbować wychodzić w jakiś tam sposób taki stateczny, taki, no, że jesteście tacy poważni, to i tak później odkryjecie swoje wszystkie karty, że jednak wam na tym kimś zależy. Tutaj będzie buzować w tej sferze u zodiakalnego skorpiona bardzo. Tutaj spełnicie swoje życzenia, nadzieje, marzenia jak najbardziej. I powiedziałabym, że nie będziecie przebierać w środkach, być może będziecie skupieni bardzo na celu, będziecie tutaj drążyć, jak gdyby, tak jak skała drąży, tak jak woda drąży skałę, prawda, czy kamień, prawda, czy tutaj to odnoszę takie wrażenie, że pomalutku, pomalutku będziecie chcieli jednak tutaj doprowadzić do, w tej sferze uczuć, miłości, aby jednak połączyć się z kimś. Ktoś tutaj pojawia się, energia Królowej Kielichów, szóstka kielichów, dwójka buław, karta świata. No, doprowadzicie, będziecie chcieli tutaj być jak gdyby jednonością, ale pojawi się jakiś problem, pojawi się jakiś problem. Mogą tutaj pojawić się dwie kobiety. Ten diabeł nie bez powodu tutaj się pojawia. Może jakiś wybór, może coś takiego tutaj w miłości się pokazywać właśnie w tym 2024 roku. Dziewiątka mieczy, jakieś lęki, as buław, no troszeczkę tutaj robi się grubo dość dla zodiakalnych skorpionów, no ale U kogo jak nie u Was, Wy zodiakalne skorpiony, potraficie tutaj tą sferę przeżywać dość mocno. Jesteście namiętnymi kochankami. Jeżeli traficie na bratnią duszę, która myśli, patrzy tak samo jak wy, to wydaje mi się, że już będziecie chcieli ją tutaj tak do siebie zbliżyć, tak zawładnąć, zapanować nad nią, że jednak no tutaj, tak jak powiedziałam, nie będziecie przebierać w środkach i czasami możecie być tacy dramatyczno-spektakularni. Czasami też mogą być jakieś tutaj, powiedziałabym, z waszej strony, czy nie wypały, czy jakieś takie, ale może podstępem możecie się też troszeczkę podstępem tutaj kierować, aby osiągnąć tutaj, no, pokazać tą swoją wyższość, jeśli chodzi o zdobywanie kogoś. Ale jest Wam pisana miłość, jest Wam szczęście pisane tutaj, tak jak mówię, troszeczkę trzeba będzie się napracować, pokazać, wykazać, no i zdobędziecie tutaj tego kogoś, na kim Wam będzie bardzo zależało. Będzie buzować, emocji będzie tutaj w tej ósemce kielichów dość dużo. Tu trzeba sobie będzie poukładać, to dużo towarzystwa. Być może będąc gdzieś na jakichś przyjęciach, na jakichś spotkaniach w grupie ludzi, możecie spotkać tą osobę, gdzie poczujecie bardzo silny pociąg fizyczny do tego kogoś i będziecie tutaj, no powiedziałabym, jak gdyby próbować schładzać te emocje, bo podczas, może to będzie ktoś z pracy, ktoś, gdzie będziecie uczestniczyli we wspólnym projekcie albo w tym, czym się zajmujecie właśnie, gdzie może ludzie będą przychodzić do Was. Nie wiem, czym się skorpiony mogą zajmować, ale tak jak mówię, jest to czytanie ogólne, ale widzę tutaj, że będziecie chcieli jak gdyby wypośrodkować, znaleźć tutaj ten złoty środek, Drogą prób, błędów, żeby nie popełniać może błędów i jak gdyby wyjść na swoje, coś osiągnąć, poukładać to sobie dokładnie. Piątka mieczy, ona tutaj w tle czytania, ona pokazuje, że być może, nie wiem, żeby to nie były jakieś skażone, jakieś niezdrowe relacje, sytuacje, bo ten diabeł tutaj, no on o tym też mówi, jakieś dewiacje, jakieś uzależnienia, jakieś no czasami dla drugiej osoby niekomfortowe sytuacje. No, jeżeli diabełek pokazuje się tutaj w rozkładzie, jeśli pytamy o miłość, ale jest słońce, czyli to słońce tutaj tak łagodzi, prawda? Tutaj paź buław, on jest taką iskrą zapalną, on wiele może zdziałać, jest ruchliwy, jest tutaj, no powiedziałabym, przeciera te szlaki i wybiera także, ale jest dwójka kielichów, pokazuje się jak najbardziej spełnienie w miłości i tutaj no już powiedziałabym, że początek, końcówka marca, tutaj początek kwietnia może dać Wam stabilizację. Tutaj gdzieś, tak jak powiedziałam, wejście w pewien układ, w pewną znajomość, gdzie poczujecie tą iskrę, ten błysk taki, że jednak no, może się dziać fajnie w tym roku. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj magiczne syreny i delfiny wypowiedzą się dla Was. Matczyne uzdrowienie, raczek to już miał, kochani. Gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące matki, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. Tutaj relacje po linii rodu od strony matki, tutaj może trzeba będzie, może tu jakieś wpływy kobiet, może jakieś uzależnienia, jakieś wzorce mogą tutaj się pojawiać. Kochani, to tyle. Fajne czytanie, powiem, dla zodiakalnych skorpionów, jeśli chodzi o miłość w 2024 roku. Kochani, to tyle. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i cieplutko. Trzymajcie się i do kolejnego miłego usłyszenia.